Carl, w naszym domu leży martwy człowiek.
No proszę, skąd on się tu wziął?
Carl, coś ty narobił?
Że co, ja nic nie zrobiłem.
Opowiedz mi, co się stało, Carl.
Widzę go pierwszy raz na oczy.
Dlaczego zabiłeś tego człowieka, Carl?
Nie zabijam ludzi. To zdecydowanie moja najmniej lubiana czynność.
Okej, Carl. Co dokładnie robiłeś, zanim wróciłem do domu?
No więc byłem na piętrze, yy, siedziałem w pokoju, czytałem książkę, no i wszedł ten koleś.
Okej. Tak. Kontynuuj. Tak.
Więc podszedłem do niego, no i dźgnąłem go trzydzieści siedem razy w klatkę piersiową.
No. Carl, to zabija ludzi.
Uuu, uuu, wow, tego to ja nie wiedziałem.
Carl. Jak mogłeś tego nie wiedzieć?
Mea culpa, jestem do kitu.
Co się stało z jego rękami?
Z jego czym?
Z jego rękami? Czy, czemu ich brakuje?
Tak jakby ugotowałem je i zjadłem.
Carl!
Byłem głodny, no i wiesz, jak to czasami bywa.
Czemu żeś ty to zrobił?
Miałem apetyt na ręce, daj mi spokój. Mój brzuszek burczał w taki sposób, że tylko ręce mogły to powstrzymać.
Carl! Carl! Co jest z tobą nie tak, Carl?
No cóż, zabijam ludzi i jem ręce, to już dwie rzeczy.